Witamy serdecznie przed galą Suzuki Boxing Night numer trzydzieści w Żyrardowie. Mamy przyjemność porozmawiać przed potyczką Polska-Szwajcaria. Czegoś takiego jeszcze w Polsce nie było. Jak to się stało, że mamy przyjemność gościć tutaj gości ze Szwajcarii?
Tak, rzeczywiście potwierdzam, bo starałem się do najodleglejszych czasów historii naszego związku sięgać. Oficjalnego meczu ze Szwajcarią nie znalazłem, więc pomyśleliśmy sobie, że moglibyśmy odkryć nową kartę w historii naszych kontaktów międzynarodowych. Po drugiej stronie w Szwajcarii aktualnie prezydentem jest Amir Orfia, którego pamiętamy z Mistrzostw Świata juniorów w Kielcach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tam się poznaliśmy. Był wówczas pracownikiem biura A I B Y ówczesnej. No a w tej chwili wrócił do domu, jest wybrany prezydentem Federacji Boksu Szwajcarii. Kontakty mamy dość regularne i uznaliśmy, druga strona też uznała, że dobrze by było zmierzyć się z Polską. Także tak doszło do tego zdarzenia, którego świadkami będziemy jutro.
To też pokazuje, że gale Suzuki Boxing Night to są wyjątkowe potyczki, nietuzinkowe walki z nietuzinkowymi e, pięściarzami.
Tak, na pewno tak. I jeszcze myślę, że muszę dodać, goście wczoraj jak przyjechali, chwalili się, że Suzuki Boxing Night jako projekt to nie jest rzecz dla nich jakaś obca. To jednak można obserwować w internecie, w mediach społecznościowych i w Szwajcarii okazuje się, że Suzuki Boxing Night jako event pięściarski jest dobrze znany.
To też pokazuje, że ta praca, którą tak naprawdę od pięciu lat już wykonujecie, my jako Polski Związek Bokserski, Suzuki, Motor Poland, które tak naprawdę razem z nami tworzy tę galę, pokazuje, że to idzie w dobrym kierunku, że właśnie ten sportowiec, pięściarz, pięściarka, którzy biorą udział w takich eventach, są rozpoznawalni. Pokazuje to też, że warto inwestować w tego typu eventy.
Tak, zdecydowanie tak. Myślę, że to jest bardzo dobry, mocny projekt, który wpisuje się w taką politykę promowania boksu olimpijskiego w naszym kraju i cały szereg zawodniczek i zawodników z na-, naszych reprezentacji jest dobrze już rozpoznawalnych, między innymi dlatego właśnie, że ileśkrotnie pojawiali się w galach Suzuki Boxing Night.
No tak, ta ekspozycja w T V P Sport regularna tak naprawdę przyczynia się do rozpoznawalności tych zawodników. trzydziesta jubileuszowa gala to jest naprawdę bardzo wiele wysiłku, to jest trzydzieści takich gal w ciągu pięciu lat. To też pokazuje tempo, z jakim Polski Związek i Suzuki Motor Poland organizują te gale.
Tak, no i pewnie trzeba zdać sobie sprawę z tego, że pomału kończą się kraje, z którymi jeszcze się nie potykaliśmy.
Ale no, kilka pomysłów mamy, także kolejne gale, które przed nami. Jedna z nich jeszcze w tym roku w listopadzie. Nie znamy jeszcze do końca rywala, ale pracujemy nad tym. I w przyszłym roku na pewno projekt będzie kontynuowany. Myślę, że Suzuki będzie nadal w tym projekcie z nami współpracować i szereg ciekawych zawodów jeszcze przed nami.
Nie pozostaje nic innego, jak zaprosić naszych kibiców na, na, na galę.
Tak, no zdecydowanie zapraszamy przede wszystkim na jutro. Kto nie jest tu na miejscu w Żyrardowie, ma okazję obejrzeć w T V P Sport w bezpośredniej transmisji. No zachęcam, bo naprawdę będą ciekawe, atrakcyjne zawody. Zapraszam także na kolejne gale Suzuki Boxing Night.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.